No to cześć, mamy otwieranie dwóch paczuszek, w której są rzeczy do skór, bo znowu zaczęłam robić takie oto rzeczy, jak na przykład bransoletka. I taka bransoletka będzie na sprzedaż za około 30-40 zł, jeżeli ktoś jest zainteresowany. I ona jest po prostu bransoletką na rękę. O taką. No i będę też mieć dla koników Hobby Horse'a. Robię w tym momencie kantarek. No i ten kantarek będzie też dostępny. On jest w wersji barokowej. Właśnie, tak. No i przyszły mi tu rzeczy, więc ja sobie to roztworzę. Jak to można to przesunąć i wyciągnąć. Ok. No i mamy. Hop, hop, hop. I jest. Ja już to mam, więc ja sobie Wam tutaj o tak zniżę. No i ja już to miałam. Widzę, że nie ma dwóch do kompletu, czterech do kompletu, ale okej. Są to nity, znaczy nie, to są stemple raczej, nie nity, do przebijania. Z jakiej to jest firmy? Czy to jest ta firma, którą ja już mam, czy nie? Nie, to chyba nie jest ta firma. Ale mam takie stemple i te stemple są do wybijania na skórze, więc nie będę musiała się już bawić ręcznie. Co my tu ładnego mamy? No, dużo fajnych cudów, chyba tu jest konik. Tylko do góry nogami. Nie wiem, może to konik. Ale mamy takie fajne stempliki. No i będą z tego na pewno jakieś fajne rzeczy do ogłowi. I nie tylko. To chyba tutaj. Hop. I hop. I tutaj również jest rzeczy do skóry. Więc no. Nie wiem, czy ja mam w tą stronę. Otwieram to jak zwykły karton. Chyba nie. To się otwiera jak zwykły karton? Nie, to nie jest zwykły karton. Tutaj. Dobra. Jeszcze raz tutaj. Boże, otwierać się. Okej, mamy. I to też są rzeczy do skór, więc zobaczymy. Widzę, że fajnie zabezpieczone.
I tutaj już jest wypełnienie, więc okej. Okej, jest wszystko tutaj. I tak, już pachnie sobą. <laughs> Dobra, no i mamy. Mamy to. Zaraz Wam powiem, co to jest. Zapłaciłam za to 51 zł i jest to farba do skór. Więc jeżeli chodzi o farbowanie z naturalnej skóry, będę mogła mieć w końcu kantarki z kolorze czarnym, w kolorze złotym, jakieś tam dodatki. No i w kolorze srebrnym. Więc tak wyglądają. Ktoś mi tam łazi. Tak wyglądają zakupy. Złote albo srebrne na pewno użyję do tego kantarka, którego w tym momencie robię. Bo on wygląda w taki sposób i ma tu tłoczenia, które robiłam ręcznie. Są to runy. I albo użyję do tego złotą, znaczy to jest złoty, ewentualnie srebrną, żeby to wyglądało i miało ręce i nogi. Więc tak. Natomiast to jeszcze się okaże. Ale już tutaj widzę takie ładne po prostu. Już wiem, że z niektórych mogłabym zrobić więcej tłoczeń, więc jest ok. Cud, miód i malinka po prostu. Chociaż nie ma tych czterech, ale dobra. Za takie ceny to mi się nawet nie chce gadać, bo naprawdę za grosze to dorwałam. A takie kosztuje z jakieś 200 zł, jak nie więcej. Więc jest dobrze, ja się cieszę. Poprzednie jeszcze dorwałam taniej niż to, ale to jest większe niż moje poprzednie. A jeżeli interesują Was jakieś akcesoria ogólne albo na zamówienie, to posiadam kilkanaście fajnych akcesorii. Czy to właśnie na zamówienie kantarki, ogłowia i wiele więcej. Ewentualnie dostępne już od ręki, które zaraz Wam pokażę, co posiadam, bo trochę tego jest. Czy ktoś z Was czegoś poszukuje? Na przykład, nie wiem, uwiązy, wodze, smaczki, zestawy. To jest uwiąz z Cordeo i tutaj jest Charms, taki żółty. Są też różowe z czarnym charmsem. Jest więcej, tylko nie wiem, gdzie leżą. O, tutaj jest taki z takim misiem. I one są za 10 zł. Tutaj jest zestaw za 15 zł. To są smaczki dla Hobby Horse'a. Uwiązy za 4 zł. Smaczki 4 zł. Wodze 10 zł z futerkiem. Znowu smaczki za 4 zł. Dereczki po 10 zł.
Taka dereczka i jest jeszcze do tego walentynkowa taka i czerwona, która jest tam. I no i kantarek za 10 zł. To jest taka, powiedzmy, moja praca, kiedy już nie miałam żadnych innych materiałów, bo byłam przed dowozem rzeczy, więc ona nie ma takich dużo regulacji, ma tylko pod nachrapnikiem i tutaj za uszami. No i za 10 zł oddam. <laughs> Można wodze do tego dokupić. Z wodzami będzie 20 zł. Więc jeżeli jest ktoś z Was zainteresowany lub zainteresowana, to jest tego ogrom. No i chyba gdzieś było jeszcze kordeo. Gdzieś. A jak nie, no to mogę też wykonać kordeo. O, tu jest chyba kordeo. Nie, to uwiąz. Gdzieś pamiętam, że było kordeo, tylko nie pamiętam gdzie. Bo też mam tak zapakowane i widzę tylko po karabinczyku, więc jeżeli widzę karabinczyk, to znaczy, że jest uwiąz. Logiczne. No, chyba tylko uwiązy zostały. Ale kordeo też mogę wykonać i one są za 4 zł. Albo mogę też wykonać właśnie na zamówienie, bo są duża ilość. Bo mam też możliwość właśnie elementów metalowych. No i mogę też wykonać na zamówienie. Jeżeli Wam się film spodobał, zostawcie lajka, komentarz, subskrypcję. I do widzenia. No to cześć.